Cześć!
Witajcie na kanale.
Mamy czas.
Dzisiaj
Będziemy robić pompony.
Maja pokaże, z jakich kółeczek będziemy wykonywać dzisiaj pompony.
Kupiliśmy takie plastikowe kółeczka, które się zamykają i otwierają. Tutaj jest taki ruszający się element, co będzie można tak zamknąć. No i teraz jest zamknięte, nie da się.
Mamy różnej wielkości te kółeczka. Maja pokazuje największe. Ja tutaj mam, podejrzewam, że średnie.
A ja mam najmniejsze.
I jeszcze jest takie. Zrobimy Maju zbliżenie i zaraz dzieciom pokażemy.
Tak.
Pokażemy również sposób na zrobienie pompona bez tych kółeczek, przy użyciu po prostu rąk, palców.
Z ręką. Tak.
Także dzieci, nie musicie mieć takich kółeczek, nie martwcie się, bez tego nauczymy Was robić pompon.
A pingwinki będą nam towarzyszyć.
I Mysia Pysia jest również z nami w tym odcinku.
Ułożyć. Jak widzicie, tutaj muszą być tak wsadzone te dziurki. No i teraz trzeba je tak trzymać ciągle i nie puszczać. Teraz musicie wziąć włóczkę i tutaj tak zacząć owijać to plastikowe dookoła, żeby
Dookoła. Ja również zacznę tutaj na dole i owijamy. One są złączone, te plastikowe półkółka. Na razie są otwarte, jak widać.
tak. No i je trzeba tak
Teraz dzieci pokażę Wam sposób bez użycia plastikowych krążków. Razem z Mają wykonamy po jednym takim pomponiku. Czyli potrzebujemy kawałek wełny.
Tak.
My mamy pomarańczową, bo taka nam została. I mamy paluszki, tak?
Wersja druga pomponu.
Wersja druga pomponów. Bierzemy początek włóczki na dwa paluszki.
Poczekaj, mamuś.
Wkładamy między, tak jak nożyczki, dwa paluszki i przytrzymujemy. Czekamy na Maję. Maja gotowa?
Tak.
No i zakręcamy wokół palców. Zakręcamy, zakręcamy. Im grubszy pompon, tym ładniejszy będzie. To zakręcamy. Jak już nawinęliśmy na palce, ostrożnie ściągamy to, co żeśmy nawinęły. Po prostu.
O.
Mamy coś takiego.
Coś takiego. Ja mam to dwie rączki.
Teraz bierzemy przygotowany wcześniej, nie powiedziałam, kawałek wełny takiego samego koloru bądź innego, my mamy taki sam. I musimy po prostu to związać.
No ale ja nie mam.
Prosić guzeł. Mamę bądź tatę o pomoc. Ma nam wyjść coś takiego.
To o tak mam zrobić.
Zrobimy, tak, zrobimy na guzełka. Zaraz Ci pomogę. Tylko dzieciom to pokażę. No i wyszło nam takie coś. To jeszcze nawet nie jest podobne do pompona. Teraz potrzebujemy nożyczek. I teraz w te miejsca, gdzie wcześniej były te dziurki, musimy je umiejętnie po prostu przeciąć.
Nożyczki. Tak?
Tak, dobrze, Maju. I już mamy takiego pomponika. To jest taki sam. Tego można jeszcze troszkę bardziej podstrzyc.
O, mamy pomponiki dla pingwinków i dla pysi.
Paluszków mi już nie widać.
Teraz ostrożnie ściągamy. Hopa. Tak. I wiążemy. Wiesz co, nawet można by było przewlec przez środek, jeśli by to było łatwiejsze. U nas się tak da, więc zawiązujemy na guzełka. A Maja będzie zaraz przecinać. Pociąg, Majeczko, ten, tak, ciągniemy i jeszcze raz mama zawiąże, a ty tak.
Ten?
I teraz przetnij. Tutaj o tak całe.
Tak? Daj. O, i teraz
I wyszedł pomponik, tylko go trzeba.
nasz filmik dobiega końca. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Jak widzicie, mamy tu więcej pomponów, które wczoraj i dzisiaj zrobiliśmy.
Zapraszamy do wspólnej zabawy. Zaproście mamę, tatę, rodziców, babcię, dziadka.
Żeby kupili wam takie kółeczka, żebyście mogli robić dużo pomponów.
A jak nie kupują, to są inne różne sposoby na tworzenie właśnie takich oto wspaniałych, puchatych, mięciutkich pomponików.
Ładnych pomponów.
Do następnego razu. Cześć!
Pa!